Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej przykładowej rozgrywce. Dzisiaj zagramy Star Wars Deck Building Game, czyli nową grę dwuosobową od wydawnictwa Rebel. Jest tutaj jakiś tam wariant czteroosobowy, ale będę na to mówił, że to raczej jest taka pojedynkowa gra dwuosobowa, gdzie zmierzy się ze sobą e, Rebelia oraz Imperium. Każdy z graczy zaczyna mając talię dziesięciu kart. Tutaj mamy akurat już pięć dobranych kart na rękę i pięć w rezerwie. Każdy zaczyna też mając swój taki system startowy, który ma osiem punktów zdrowia. Pierwsza yy, frakcja, która doprowadzi do zniszczenia trzech kart yy, takich planet, zwycięża natychmiastowo. Także będzie to taki wyścig, będziemy sobie zadawali obrażenia. Na początku gry też rozkładamy tutaj, widzicie, sześć losowych kart, które będziemy mogli pozyskiwać do swojej talii i zawsze też są dostępne takie karty pilota z zewnętrznych rubieży, po to, że też możemy za dwa kredyty taką kartę właśnie pozyskać. I mamy tutaj też taki tor mocy. Zaczynamy na tym, że Rebelia ma po swojej stronie znacznik. Jeżeli dojdzie tura do Rebelii, ona będzie miała jeden surowiec, jeden kredyt więcej. Także Imperium będzie starało się na pewno przesunąć. Jeżeli mamy po tej stronie znacznik, to znaczy, że moc jest z Rebelią. Jeżeli po tej stronie to moc jest z Imperium. Na środku to znaczy, że moc jest w równowadze i nikt nie ma specjalnych bonusów. Także mamy tutaj planetę startową, pod nią mamy tutaj kolejne planety, które będziemy mogli sobie tam dowolnie wybierać, jak pierwsza zostanie zniszczona. Zawsze rozpoczyna gracz Imperium. Gra jest dosyć prosta, mamy, widzicie, pięć kart i używamy kart głównie symboli po to, żeby pozyskiwać karty albo żeby atakować bazę przeciwnika, jak mamy tutaj, tutaj te pistoleciki, blastery, mówiąc w jakby żargonie Gwiezdnych Wojen. Dobrze, więc mamy cztery kredyty do wydania, więc w tym momencie mm, gracz Imperium. Yy, aha, jeszcze ważna rzecz. Rozkładając karty na środku z tej losowej talii, musimy dobrze poukładać karty. Jeżeli ktoś siedzi po stronie, po, ktoś gra rebelią, ma karty zwrócone w swoją stronę, tak jak w tym wypadku. Jeżeli gramy Imperium, widzicie tutaj znaczek Imperium, mamy odwrócone w drugą stronę, czyli tak by tam siedział gracz Imperium. Jest to istotne ze względu na to, że możemy też niszczyć karty przeciwnika, na przykład Rebeliant może zniszczyć tę kartę Imperium, żeby dostać nagrodę, jeżeli zada cztery obrażenia tej karcie. Ja z kolei teraz mam, widzicie, tylko i wyłącznie te dwa blastery, więc to za dużo mi tutaj nie da, bo żadnej z tych dwóch kart rebelianckich nie jestem w stanie zniszczyć. Ale najpierw rozpatrzę właśnie atak, więc zagrywam kartę z tym blasterem, dwa obrażenia za-, zadaję bazie mojego przeciwnika. Jeżeli miałby on jakieś tutaj okręty, te okręty w pierwszej kolejności musiałyby dostać obrażenia. Nie ma, więc idzie wszystko w bazę, więc sześć jeszcze punktów zdrowia tutaj pozostaje. I te cztery karty, które mam, cztery kredyty wydaję po to, żeby pozyskać jakąś kartę. Wydaje mi się, że kupię właśnie sobie yy, okręt. Wezmę chyba ten neutralny.
Czyli łamacz blokady. Widzicie, on kosztuje cztery kredyty, on trafia do mojej talii. Jak go wystawię, to będzie miał cztery punkty zdrowia, będzie chronił mojej, mojej bazy, mojej planety właśnie. Więc te karty idą na odrzut. I teraz, jeżeli pozostałyby mi jakiekolwiek, tutaj widzicie kredyty, cokolwiek, wszystko spada, żadne surowce nie zostają na przyszłą turę. Dobieram sobie pięć kart, to są po prostu reszta kart, które miałem tutaj i jestem przygotowany już na przyszłą rundę. Więc teraz jest gracz Rebelii, on ma podobną sytuację, widzicie, ma karty tutaj z kredytami do, do wydawania i do ataku ma akurat dwie karty z czterema blasterami. Aha, i zawsze jak pozyskujemy kartę, natychmiastowo karta nowa się pojawia. Tutaj jest akurat Gwiezdny Niszczyciel, który widzicie, rebelianci mogliby zniszczyć, jakby zadali e, siedem obrażeń, jak już będzie w grze ten niszczyciel, jeżeli zostanie pozyskany w przyszłości przez gracza Imperium. Dobrze, więc na początek może kupimy sobie kartę, weźmiemy tego rebelianckiego komandosa, bo on jest, widzicie, mocny, masz trzy ataku, więc na przyszłość to jest dobre, więc te karty wydane. I mam jeszcze cztery ataku. Aha, i dokładam oczywiście kartę na środek. Yy, tutaj mamy A T A T, tą stroną odwracamy. I cztery ataku. Czy jesteśmy w stanie zniszczyć jakąś kartę Imperium? Jesteśmy w stanie, więc możemy na przykład zniszczyć tę kartę, żeby zdobyć od razu cztery mm, kredyty. Czy bym chciał coś takiego zrobić, czy zadać planecie? Nie, wydaje mi się, że zniszczymy kartę, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Więc do ataku te dwie karty cztery, więc jak najbardziej niszczymy tę kartę, ona spada na stos kart odrzuconych jakby tej talii i zyskujemy cztery kredyty. Kredyty to są po prostu te, widzicie, żółte kosteczki. Możecie ich sobie dowolnie używać, jeżeli pom- moglibyście się pomylić, ile już wydaliście, ile macie, bo później już naprawdę tego się dużo robi. Warto mieć te znaczniki po to, żeby sobie odznaczyć, bo w tej turze jakby muszę wydać, i nowa karta tu oczywiście wchodzi, muszę wydać e, te wszystkie nasze kredyty, bo one, tak jak mówiłem, nie zachowują się na przyszłą turę. Więc na przykład teraz mogę mm, zdobyć, e, zakupić ten transportowiec. On jak wejdzie do gry w przyszłości, e, będę mógł naprawić obrażenia ze swojej bazy albo zyskać jeszcze więcej, widzicie, kredytów, więc to mnie kosztowało dwa, więc dwa znaczniki w tym momencie odrzucam. E, nowa karta oczywiście wchodzi. Kolejny transportowiec się trafił. Ale za dwa już tak za dużo nie mogę kupić, więc po prostu pozyskamy, zrekrutujemy tego naszego pilota z zewnętrznych rubieży. Ważna rzecz, jeszcze na początku tej tury powinien mieć jeden więcej surowiec, ze względu na to, że moc jest ze mną, więc teoretycznie Za trzy, ale to chyba za dużo nie zmienia, więc i tak kupimy tego, pozyskamy, zarekrutujemy naszego pilota z zewnętrznych rubieży i on trafia do naszej talii i on spada razem z kartami. Odrzucamy surowce, które zostały wydane i niewydane również i nasza nowa ręka jest tutaj. I teraz jest tura Imperium. Te pięć kart, które wtedy miał, to oczywiście nadal je tutaj posiada. I co my teraz mamy? Mamy, zobaczcie, trzy surowce do wydania ze względu na te transportowe, te promy imperialne. Mamy tutaj atak szturmowcem i mamy ciekawą kartę, czyli Inkwizytor, która mówi nam o tym, że mogę zagrać tę kartę jako jeden blaster, jako jeden kredyt, ewentualnie jako jeden mocy. Więc ja zdecyduję się, żeby to było jako jeden mocy i po prostu w tym momencie przesuwamy ten znaczek jeden w moim kierunku, a to właśnie po to, żeby powstrzymać rebelię przed pozyskiwaniem tego jednego kredytu co turę. Ok, więc ta karta została wykorzystana, już mogę ją w sumie sobie odrzucić. I w tym momencie jeszcze mogę za trzy coś, powiedzmy, tu sobie pozyskać. Nie stać mnie na A T A T, bo kosztuje aż sześć. Mogę sobie taki krążownik kupić i chyba to zrobimy, więc za trzy pozyskujemy sobie krążownik. Karty ogólnie okrętów są bardzo mocne, ze względu na to, że jak ta karta wróci mi na rękę, bo ona teraz oczywiście pójdzie na stos kart odrzuconych i za chwilę potasujemy te karty. Jak będę mógł zagrać tę kartę, ona co turę będzie mi dawała, zobaczcie, dwa kredyty, ale też, tak jak mówiłem, chroni moją planetę. No, ten krążownik ma trzy y, zdrowia i dopiero jak y, zostanie zniszczony, dopiero wtedy obrażenia będą szły w moją planetę, więc y, zależy mi na tym, żeby nic takiego tutaj nie miało miejsca. Odkrywamy szpieg, zobaczcie, rebeliancki tutaj jest. Ja mam szturmowca i w zasadzie mógłbym go chyba wykończyć, bo dwa, dwa obrażenia mógłbym zadać. Tylko zobaczmy, jaka jest nagroda. Nagroda, anihiluj jedną kartę ze swojej ręki albo ze stosu kart odrzuconych. No, to by było całkiem mocne, więc chyba to zrobimy. Więc atakuję tę kartę. Ona ma dwa zdrowia, więc zostaje anihilowana, w ogóle odrzucona z gry. I nową kartę tutaj dokładamy, myśliwiec. I anihiluj kartę oznacza to, że mogę właśnie tak, ze stosu kart odrzuconych, więc ja odrzucę prom, ze względu na to, że jest raczej dosyć słaby, więc po prostu ja go odrzucam, on nie będzie w mojej talii i będę dzięki temu częściej mocniejsze karty mógł tutaj sobie dostawać, zagrywać, tak? Więc teraz przejdziemy jeszcze do gracza. Tak, i teraz powinniśmy potasować te wszystkie karty. Zrobię to jedną ręką, na ile będę w stanie dobrze tasować. Powiedzmy, że oto w ten sposób. I pięć nowych kart pozyskujemy. I teraz już, o, zobaczcie, będę miał na ręce okręt, który będę mógł właśnie w przyszłej swojej turze zagrać.
który na pewno mi bardzo pomoże. I teraz przechodzimy do rebeliantów. Oni nie dostają teraz żadnego surowca ze względu na to, że moc nie jest z nimi. No i tak jak w każdej turze oni wydają, widzicie, surowce, żeby pozyskiwać nowe karty. cztery. Za cztery możemy na przykład sobie kupić ten statek, tę jednostkę. Jednostki ogólnie wszystkie spadają po turze, to nie jest tak jak okręty, które mają tutaj, wiecie, punkty zdrowia, które zostają na każdą turę. One jak najbardziej dają nam surowce, czasami pozwalają atakować i spadają. Strażnik Świątyni działa tak jak ten Inkwizytor Imperium, czyli też mogę wybrać, czy to jest blaster, czy to jest kredyt, czy to jest jeden mocy. Tylko dołożymy jeszcze tutaj kartę. Wydaje mi się, że w tym momencie mogę na przykład zniszczyć, zniszczyć tego TIE Fightera, żeby dostać jeden kredyt, ale chyba ja wezmę jeden mocy po to, żeby była ta presja na graczu Imperium, że to wraca jakby na punkt, gdzie dostajemy te surowce. Ok, i wydaje mi się, że już mniej więcej widzicie, na czym polega Star Wars Deck Building Game, czyli gra typowo pojedynkowa, gdzie zadajemy obrażenia planetą, ale możemy też niszczyć kartę przeciwnika, żeby zdobywać jakieś surowce, często żeby powstrzymać gracza przed zdobyciem jakiejś konkretnej karty. Wszystko opiera się też na systemie mocy, który pozwala Wam na jakby odpalanie innych umiejętności z kart, które są związane z przewagą mocy, albo mamy też surowce. Budowanie talii, wzmacnianie się, zagrywanie ciekawych planet, które też mają jakieś inne umiejętności specjalne, niektóre w czasie zagrania, niektóre w czasie całej rozgrywki i one mają, widzicie, więcej punktów wytrzymałości. Także bardzo ciekawa gra. Jeżeli interesuje Was moja opinia na temat tej gry, pojawi się też recenzja na kanale. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Do następnego. Hej!